Witam Cię w medytacji, która pomoże Ci stworzyć oraz wysłać przepiękną intencję. Pomoże Ci powołać ją do życia, wymanifestować w Twojej rzeczywistości. Usiądź wygodnie, tak, aby Twój kręgosłup był wyprostowany. Ułóż swoje dłonie tak, aby były skierowane w górę, na znak otwartości i przyjmowania. Zamknij oczy i poczuj swoją świadomość za oczami. Przywołaj swoją energię z różnych miejsc, rozmów, sytuacji, wspomnień. Poczuj, że jesteś tu i teraz. Poczuj swoje ciało. Poczuj spokój tego miejsca, w którym się znajdujesz. I oddychaj spokojnie, głęboko, miarowo. Skupiaj swoją świadomość w miejscu za oczami. Kiedy przychodzą rozpraszające myśli czy dźwięki, po prostu pozwalaj im przepływać. A teraz skup się na tym, czego bardzo pragniesz. Może to być Twoje marzenie, może to być pewne uczucie, może to być jakaś sytuacja, którą pragniesz, żeby zaistniała w Twoim życiu. Może to dotyczyć dzisiejszego dnia, a może bardziej odległej przyszłości. Zobacz, co to jest. Co jest Twoim pragnieniem? Co pragniesz przywołać do swojego życia? Jak pragniesz się czuć?
I nadaj temu pragnieniu formę. Zobacz to jako symbol, jako energię, może barwę. I zobacz, jak znajduje się to przed Tobą na wysokości Twojego serca, Twojej klatki piersiowej. I wyobraź sobie, że składasz swoje dłonie tak, aby móc to złapać. Otaczasz to pragnienie swoimi dłońmi i przybliżasz je do swojego serca. Powoli, spokojnie. Nie musisz się spieszyć, ponieważ wiesz, że to już jest Twoje. I zobacz, jak wkładasz to pragnienie do swojego serca. Jak wtapia się ono w Twoją klatkę piersiową i jak zmienia się w czysty potencjał, który wygląda jak nasionko pulsującego światła. I z każdym Twoim wdechem rozszerza się i z każdym wydechem troszeczkę kurczy, tak jakby oddychało, tak jakby było pełne życia. I znajduje się ono teraz w Twoim sercu, które jest swego rodzaju nadajnikiem, które wysyła fale elektromagnetyczne poprzez emocje i uczucia. I poczuj, jak Twoje serce z każdym jego biciem wysyła tą intencję, to pragnienie w przestrzeń otaczającą Twoje ciało. Wysyła je dalej, w świat, w Twoją przyszłość. I poczuj te wszystkie emocje, te wszystkie uczucia, które wiesz, że będziesz czuć, kiedy ta intencja i to pragnienie się spełni.
Zobacz oczami wyobraźni siebie w tej sytuacji. Zobacz i poczuj, że to już jest Twoją rzeczywistością, że już tym żyjesz, że już to masz, że już tym jesteś. I pozwól, żeby te uczucia, te emocje zalały swoją siłą, swoją intensywnością, podlały i wzmocniły nasionko potencjału, które znajduje się w Twoim sercu. I poczuj, jak pulsuje ono coraz mocniej i bardziej intensywnie. Poczuj, jak rodzi się do życia. Poczuj tą wdzięczność, ponieważ Twoje pragnienie jest już spełnione, jest już rzeczywistością. I poczuj, jak to nasionko pęka i fala światła przeszywa całe Twoje ciało i wypływa z Ciebie i płynie dalej, dalej w przyszłość, daleko i wysoko. I jesteś tym potencjałem. Jesteś swoją intencją. I przepełnia ona każdą komórkę Twojego ciała. I staje się Tobą, a Ty nią. I już wiesz i poczuj tą pewność, że ta intencja, że to pragnienie stało się Twoją rzeczywistością. I z każdym biciem Twojego serca zbliża się, materializuje się i manifestuje w Twoim życiu. Poczuj tą pewność i zobacz siebie. Zobacz, co robisz, kiedy już to masz. Zobacz, kim jesteś i pomyśl, co możesz zrobić dziś, teraz, w tym momencie, aby stało się to Twoją rzeczywistością jak najszybciej. Już teraz. Co takiego możesz, co pragniesz, co chcesz, co powinieneś zrobić?
A teraz powróć swoją świadomością w miejsce za oczami i poczuj swoje ciało. Otwórz oczy i zrób to, co wiesz, że potrzebujesz zrobić. A ja dziękuję Ci za wspólną medytację i więcej medytacji prowadzonych znajdziesz na mojej stronie pole możliwości kropka com. Wszystkiego dobrego. Olga.